Witajcie drodzy widzowie, to jest teraz tutaj taki krótki bonus material. Taki trochę, no trochę rozkmina, ale trochę niepoważna rozkmina raczej. No, to jest jakby dodatek do tego filmu o tych, yy, przedostatniego, o tych trzęsieniach ziemi, o tych kataklizmach, nie? Że one są spowodowane tym słońcem i tak dalej. No i tam mówię też, że to nasze słońce, czy układ słoneczny cały, przelatuje z tego medium rzadszego do jakiegoś gęstszego, do tego z local cloud do G cloud, czyli z chmury lokalnej do chmury G. No i jak zobaczycie, jak to słońce tam przez te dziewięć obrotów, nie? Ono ma taką czarną plamę tutaj na dole, taką, coraz, ona się robi coraz większa. I ja tak sobie myślałem, wiecie, tak, bo ja tam w poprzednim filmie mam takie zajawki też na plaży, nie? I ja tam na plaży właśnie więcej gadałem, tylko to jest takie trochę odjechane, że no nie chciałem tego łączyć z tamtym filmem, bo byłoby za bardzo szurowskie, nie? Ale no wszyscy wiecie, że cały czas są te przepo- przepowiednie o tych trzech dniach ciemności, tam Irlmajera i chyba, ja nie wiem, nie wiem czy ten Eter też nie mówił o czymś takim. Chyba jeszcze jakoś sporo jest tych przepowiedni, ale wiele przepowiedni orientuje się na Irlmajerze, dlatego nie wiadomo dokładnie, czy to tylko Irlmajer mówił, czy ktoś jeszcze. No ale tak sobie myślałem, wyobraźcie sobie, że jak, że jeżeli weźmiemy teraz yy, teorię tego elektrycznego wszechświata, że Słońce jest tą jakby taką masywną metaliczną kulą, która ściąga tą plazmę i te wszystkie efekty elektryczne, te plazmiczne, te, te kurenty Birkelanda, czy jakoś tak one się tam nazywają, te łuki takie, bo to widać ewidentnie, że tam są łuki na Słońcu, nie? I to jest ewidentnie elektryczne, a nie żadne tam, żadna jakaś tam fuzja czy coś. Chociaż, nie wiem, no nie, nie widzieliśmy nigdy w sumie. No to są wszystko i tak spekulacje tak naprawdę, czym jest Słońce, bo nie wiem, czy wiecie, ale Słońce yy, zawsze, nie wiem, może już to mówiłem chyba z dziesięć razy pewnie na kanale, że Słońce zawsze było tym, co akurat odkryliśmy. Yy, no nie będę teraz tam na tym moim drugim kanale mówię o, o tych pierwszych chrześcijanach, co oni sądzili o Słońcu. To, to, to nie będę o tym mówił, bo to takie trochę świńskie <laughs> jest, ale no później jak odkryliśmy ogień, jak ludzie znali tylko ogień, to Słońce było ognistą kulą, nie? Później tam po drugiej wojnie światowej odkryliśmy tą rozszczepianie atomów, no to Słońce było taką wielką yy, reakcją jądrową. Chyba nawet mnie uczono, że tam się na Słońcu dzieje taka reakcja jądrowa, nie, nie wiem dokładnie, w dzieciństwie jeszcze. No a później odkryliśmy fuzję jądrową, no to wtedy Słońce stało się fuzją, nie? Sobie, o, to teraz taka chmurka, tam to się wszystko ściska, wcześniej to było tego rozszczepianie, no to teraz jest fuzja. No, także my naprawdę nie wiemy, co tam jest w tym Słońcu, ale mi się wydaje, że to gołym, gołym okiem ubranym w teleskop widać po prostu, że to są wszystko zjawiska elektryczne. Jak zobaczycie te łuki, że tam te, te, jakby te, te ognie tam podskakują, ale zawsze według tego samego łuku podążają, nie? To nie jest jakieś takie chlapanie tam. No dobra, ale nieważne. No i, no i załóżmy, znaczy ja, ja mogę sobie wyobrazić, że to, że to jest prawidłowa hipoteza, że Słońce rzeczywiście ściąga te, te obłoki plazmy, tą energię całą elektryczną i, i to się wtedy na Słońcu, na powierzchni Słońca dzieją te wszystkie efekty. No i teraz wyobraźcie sobie, że może jak Słońce będzie wylatywać z tej lokalnej chmury, tych właśnie tej plazmy i, i wlatywać w tą G-Cloud, to może tam będzie jakaś przestrzeń, gdzie nie będzie w ogóle plazmy, albo, tej, albo tak dużo nie będzie. I Słońce autentycznie... No ale posłuchajcie, co ja mówię na plaży.
I tak sobie myślałem, wiecie, jak Irlmajer mówił o tych trzech dniach ciemności, a co by było, gdyby na przykład nasz Układ Słoneczny przelatywał przez, przez, taki, przez taką przestrzeń, gdzie w ogóle nie ma tego medium. Kumasz? I by nagle zgasło po prostu, bo nie byłoby jakby prądu z zewnątrz, żeby zasilać Słońce. I przez trzy dni by przelatywał na przykład do tego gęstszego obłoku. Irlmajer mówił, że potem, potem ma to Słońce jakoś inaczej wyglądać, jakoś tak się fajnie na to będzie patrzeć. I może ster, myślałem, że może naprawdę Słońce się wyłączy na trzy dni, bo, bo nie będzie energii z kosmosu. I później dopiero przeleci do tego nowego medium i będzie miało znowu tą energię. Że to mogą być te trzy te dni ciemności, nie?
Słońce zgaśnie na trzy dni na przykład, zanim wleci do, w ten trzeci, w ten drugi obłok, nie? I wyobrażacie sobie, co by to było? Gdyby Słońce autentycznie zgasło na trzy dni, stary, po prostu nie ma Słońca, ani, ani na tamtej pokuli, ani na tej. Jak, jaka to byłaby panika na świecie? Wyobrażacie sobie jakiś taki, takie zjawisko, stary? Jaki to byłby chaos, jakby ludzie ze strachu po prostu... No, to taka rozkmina. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja wiem, że dla niektórych to jest totalne szurostwo, a niektórzy... No ja mogę sobie to w sumie wyobrazić, nie?
Że takie mechanizmy mogłyby być. Ale w sumie my nigdy nie obserwujemy chyba gasnących gwiazd na chwilę. Nie wiem, właśnie trzeba było sprawdzić. No i patrzcie, ziomki, <laughs> powiedz mi, czy zdarzyło się w historii obserwacji nieba wśród astronomów, że jakaś gwiazda na przykład znikła na jakiś czas, a później się znowu pojawiła i co? Tak, w historii obserwacji odnotowano przypadki, w których gwiazdy wydawały się znikać na pewien czas, a następnie pojawiać się ponownie. Takie zjawiska mogą mieć różne przyczyny, a oto kilka przykładów. Gwiazdy zmienne zaćmieniowe. Jednym z najczęstszych powodów znikania gwiazdy jest jej przynależność do układu podwójnego, w którym jedna gwiazda okresowo zasłania drugą, zaćmienie. No dobra, tam gwiazdy nowe, nowe klasyczne. Niektóre gwiazdy takie jak nowe mogą nagle zwiększyć swoją jasność o kilka magnitud z powodu wybuchu termojądrowego na powierzchni białego karła. Ale my nie wiemy, czy to są wybuchy, przecież to jest tak daleko, stary, to są interpretacje, wszystko, spekulacje, tak? Zjawiska zakrycia przez obiekty. W rzadkich przypadkach gwiazda może zostać chwilowo zasłonięta przez inny obiekt, na przykład planetoidę. Pył kosmiczny. No, skąd my chcemy to wiedzieć, stary? Ona po prostu znika na tym, na mapie, na zdjęciach, nie? Pył kosmiczny lub gaz w przestrzeni międzygwiezdnej. Tego typu zakrycia są zwykle krótkotrwałe i trudne do zaobserwowania. Czyli zdarza się, stary, naprawdę. Gwiazdy typu R, Coronale Borealis, rzadki typ gwiazd zmiennych, które mogą nagle stracić jasność, nawet o kilka magnitów z powodu wyrzucenia obłoków pyłu węglowego. No to jest, skąd oni wiedzą pył węglowy, tak? Tam, tam, który zasłania światło gwiazdy. Gwiazda wyrzuca obłoki pyłu węglowego. Ciekawe, jak oni chcą to wiedzieć, jak to jest miliony lat świetlnych. No ale nie wiem, piszcie w komentarzach, jak jesteście jakimiś frikami kosmosu, astronomii. Może rzeczywiście można to jakoś udowodnić, nie? Że to nie są spekulacje. Ale generalnie cała kosmologia to są spekulacje, nie? Ja miałem w ogóle taką rozmowę, ale to też nie. Bo na przykład jeśli chodzi o zdrowie, to nic nie możesz, żadnych spekulacji, tak? A ja mówię do niego, no dobra, ale przecież jeśli chodzi o kosmologię, to są same spekulacje, nie? A te, no masz rację, rzeczywiście, dziwne trochę to jest, prawda? Że tu możemy mieć same spekulacje, a w innych tych nie. Dobra, tajemnicze przypadki współczesne. Jeden z bardziej intrygujących przykładów jest gwiazda Tabi, bla, która wykazuje nietypowe, nieregularne spadki jasności, choć nie znika całkowicie jej zachowanie, było spekulacja na temat możliwych przyczyn do chmur, pyłu lub... No widzicie, więc my nie wiemy dokładnie. Może być, że te gwiazdy tak samo jak, jak Układ Słoneczny lecą sobie i przemierzają. Raz są w obłokach plazmy, a raz nagle nie ma prądu. Są jakieś dziury może, nie? Może być. Czyli widzicie, to wcale nie jest takie odległe te moje te. Dobra. Zurück zum Studio. No nie wiem. Taka rozkmina. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ode mnie to na razie tyle. Daj łapkę w górę. Subskrybuj i do zoo.
Ej, tak by to wyglądało. Tak właśnie raz. Patrzcie, tak by to wyglądało. Tak się właśnie zastanawiałem, że jakby słońce zgasło, ale to by przecież naszych elektrowni nie wyłączyło, tylko te tam słoneczne. No i pewnie wiatru też by nie było za bardzo.
I byśmy tak siedzieli po ciemku sobie. W sumie to nie byłoby aż tak źle, jakby był prąd, tylko że ludzie by nie wiedzieli, na jak długo to zgaśnie, nie? Dobrze, że my wiemy, że tylko trzy dni, nie? Że Irlmajer nam powiedział. Dobra, koniec.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.